Nie, proszę. Nie róbcie mi krzywdy. Chodź tutaj. Jezu, gdzie jest? Kim wy jesteście? Ja uciekam. Ej, młody. A ty kto jesteś? Ktoś na pewno. Dawać go. No. On jest lepszy niż tamten. Trz. Ała. Dobra, ja idę. Ja też. Jak się nazywasz? Nie twój interes? No właśnie, mój. Portal. Uciekł. Uciekł niestety. Jak uciekł? Jak? O? Portalu nie tutaj. Idziemy. Siup, siup. Dobra, ja idę. No to ja też. Idziesz, Bonnie? Idę. Poczekajcie. Jezu, w końcu sobie poszli. Zaraz szósta, muszę się zaraz położyć. Ej, młody. Kim ty jesteś? Odsuń się. Kojarzę cię skądś. Ja właśnie ciebie też, ale nie chcę z nikim gadać. Chcesz się stąd wyrwać? Nie. No chodź. Dobra, nie chcesz, to masz. Dobra. Portalu, gdzie jest Cassie? Cassie jest w FNAFie Sister Location. To lecimy do niej. Gdzie jesteś? Jestem. Że gdzie ja jestem? Marionetka? Co ty tutaj robisz? Chodź, muszę ci coś pokazać. No okej.
Już jesteśmy. Co to jest? To chłopaku, jesteśmy my wszyscy. Jest nas więcej, niż myślisz. Roxy, Sandrop. Co jest? Vanessa. Wiesz, co się może z tym stać z wszystkim? Co? Pff, zniknąć. Co? I się pojawić na nowo. Co? To jest niemożliwe. Chłopaku, to jest wszystko możliwe. Nawet Glamrock Freddy tu jest. Widzę go. Tak. Nawet on tutaj jest. Glitchtrap. Nawet DJ Music Man, Vanny, Bentrap. Czemu ty mi to pokazujesz w ogóle? Wracasz do swojego świata. Co? Ja jeszcze nie zobaczyłem żadnego wszystkich FNAFów. No i co? Zobaczyłeś wszystkie animatroniki? Nie, tak nie może się skończyć. Może. Nie. Bądź posłuszny. To i Freddy'ego widziałem. Balory nie widziałem. Tych nawet nie wiem, kto to jest. Nie będę ci mówił wszystkich postaci. Ale się dowiesz w swoim czasie. Przyjdę po ciebie, jak wykonasz pewną misję u siebie. Co? Zniszczysz wszystkie animatroniki ze swojego świata. Co? Czy ja się muszę powtarzać? No dobra, zrobię to. Ale Freddy też. Co? Nie. Freddy to jest mój przyjaciel. Chłopaku, wiem. Oprócz Freddy'ego. Dobra, oprócz Freddy'ego. Można zniszczyć Roxy, Sandropa i no. No i wszystkich ze swojego FNAFa. Mam jakiś wybór? Tak. Albo to zrobisz, albo będzie nic. No dobra, zrobię to.
To co ja mam teraz robić? Poczekaj chwilę. No to co? Jesteś gotowy? Tak. I to jest to? Tak. Nie widzisz? Megapixaplex. Na pewno to nie jest żaden żart. Nie. Muszę tam wejść? Musisz. No dobra. Wchodzę. Teraz czekam, aż wszystko naprawi. Nie? To masz. Trz. Ała. A masz. Trz. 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 T, pu. Gregory? Gdzie jesteś? Przepraszam. Co jest? Nic nie widzę. Co się ze mną stało? Ała, wywaliłam się. Jezu, gdzie jest ten Monty? Gregory. A masz. Trz. T, p. Ała. T. Coś ty zrobił. Przepraszam, Monty. Jezu, co on mi zrobił? Przecież jestem tak zniszczony. Może gdzie jest ten Gregory? Portal! Jest Gregory? Nie, jest ktoś inny. Cześć, ty jesteś Cassie? Jezu, a ty kim jesteś? Jakieś nowe dziecko znowu? Jestem Crying Child. Super. A ty jesteś Cassie? Tak. Co to jest za FNAF? FNAF SL. Weź chodź na chwilę tu. Okej. Portal, kto to jest? To jest Crying Child. Gdzie jest Gregory? Gregory musiał coś zrobić. Co takiego? Wzięła go marionetka. Ukradła go z mojego portalu. I go gdzie wzięła? Nie wiem. Gdzieś teraz mi pokazuje... Nie pokazuje mi go. Jezu. <coughs> Czemu ty się powiększasz? Nie wiem właśnie. Za dużo FNAFów. Boże, a ten gdzie poszedł? Spokojnie, nigdzie nie idę. Dobra. Powiedz mi jedno.
Jezu, gdzie on poszedł? Do Baby. No chyba go coś boli, że ja za nim pójdę. No, no musisz. No dobra, to za nim idę. Jezu, gdzie ja jestem? Co to jest za pomieszczenie? Młody, Crying Child. Co, Cassie? Co to jest? Nie dotykaj tu nic. Proszę. Hop. Trz. I co ty zrobiłeś? Nic. Młody, pod biurko. Szybko. Jezu. Czy ktoś tu jest? Chyba nie. To ja idę. Jezu, blisko było. Nigdy już takich rzeczy nie rób. Dobra, przepraszam. Jezu, młody, weź już tak nie rób. Właśnie czułem, że gdzieś tu jesteś. Crying Child, uciekaj! O nie. Ej, gdzie jesteś? <laughs> Oddaj go! No nie. Crying Child. Przecież Gregory. Tak, Crying Child. Nie no, ja uciekam stąd. Jezu, Freddy, jesteśmy tu w końcu. No, a widzisz ten napis? Mega Pizzaplex. No właśnie widzę. Myślisz, że on tam jest? Myślę, że tak. To weź tam wsadź głowę i zobacz. Jak tam, Freddy? No, jest tutaj jakiś inny Freddy. Jak wygląda? Taki pomarańczowy, na brzuchu ma piorun. Wracaj, szybko. No już wracam. Jezu, zdawało mi się, że kogoś słyszę. Ale chyba mi się tylko zdawało. Dobra, idę do pokoju. Jak chcecie kolejną część, dajcie suba, łapkę, komentarz. I co? Hej!